Tak się zrobiło wakacyjnie, a teraz będzie prawie poważnie. Będziemy mówić o warsztatach, warsztatach teatralnych, które, których efekty, owoce oglądać będzie można już niebawem, bo takie światełka, tak, takie światełka.
Przepraszam bardzo.
<laughs> Takie światełka będzie można oglądać w Teatrze Marka Ślosarskiego. Już słychać ten głos, jest bardzo charakterystyczny.
Tak, tak. Dzień dobry Państwu.
Ewa Oleś też jest z nami. Dzień dobry, Ewo.
Dzień dobry.
I Marzena Lamch-Łoniewska.
Dzień dobry.
Dawno cię tu nie było.
Jestem, jestem i dementuję plotkę, jakoby rozmowa o teatrze miała być tylko poważna.
To wyrzut.
O nie.
Yy, czy, zaraz, czy to była plotka?
Coś takiego zasłyszałam przed chwilą.
No tak, właśnie. Warsztaty dla dorosłych to jest cała historia. Nieraz jeden i nie dwa tutaj rozmawialiśmy na antenie o tym. I cały czas jest w tym życie. Taka świeżość, tak jak tak sobie myślę, że to nie jest rutyna, że tam się coś cały czas dzieje, jest dużo radości. Marzena się domaga radości. Dużo życia. Co, o czym w tym roku to jest, co robicie, robiliście i co będzie można zobaczyć podczas pokazów takich spektakli tych warsztatowych?
To może ja na początek, <laughs> ponieważ Marzenka dała mi znak szczypiący mnie tu pod stołem. Yy, tak.
No tak.
To jest ten właśnie element dowcipny.
Tak, tak.
<laughs> Tak, bo potem już nie...
Chociaż to akurat zrobiłam na poważnie.
<laughs> Potem już będzie <clears throat> coraz gorzej. Yy, tak, to jest kolejny spektakl w ramach czteromiesięcznych warsztatów teatralnych, bo właśnie zaczynaliśmy dawno temu, chyba dziewięć lat temu z Marzeną Lamch-Łoniewską, z Adamem Łoniewskim yy, i jeszcze z paroma innymi osobami.
To przemoc jest.
To były warsztaty teatralne dla młodzieży, też czteromiesięczne. I, no i potem pomyśleliśmy sobie, że dlaczego nie zrobić dla dorosłych. I, i, i później wkroczył Marek, który już kolejną edycję reżyseruje. Tym razem będzie to spektakl Kabaret Próba. Taki jest tytuł tego spektaklu, bo wszystko może się wydarzyć na pokazach.
Mhm. To jest to z doświadczenia mówisz?
O, tak, oczywiście z doświadczenia, ponieważ no, <clears throat> trema jest istotnym czynnikiem, który może spowodować, że coś się uda, czy coś nie. Natomiast no to w ogóle nam nie przeszkadza, bo aktorzy też mają tremę i, i też może się coś udać, ale się asekurujemy tym tytułem, myślę. Co do tej świeżości, o której powiedziałaś, to tak, bo myślimy, że jeżeli no, przychodzą w zasadzie ci sami ludzie, mamy niewiele osób, którzy nie byli na tych warsztatach. Natomiast no, cały czas jest to zmieniane, formuła jest zmieniana, zmieniany zmienia, zmieniany jest scena, scenariusz, a poza tym no, ci ludzie mają taki zasób talentu i energii i także nasi prowadzący, o których za chwilę powiem, że cały czas jest to
Temat.
Mm, Poza tym, poza tym to chyba trochę jest tak, że no nikt nie, nie stoi w miejscu, więc rok do roku każdy jest <clears throat> trochę inny, ale takie, no muszę zadać to pytanie.
inne. Tak.
Czy to, że to, to jest stała mniej więcej ekipa, to jest o tym, że nie dopuszczacie <laughs> nikogo nowego? Czy...
Oczywiście. To jest wygoda, to jest wygoda po prostu.
Okropnie.
Ja o tym, znaczy teraz troszkę żartuję, ale myśl, myślałem o tym troszkę tylko.
Ale troszkę.
E, e, dlaczego mówię wygoda? No bo jest coś takiego, że e, łatwiej jest pracować z osobami, które, które gdzieś tam już znamy, które wiemy, jaki mają potencjał ewentualnie e, i zasób możliwości, e, z których można czerpać. E, ale to nie znaczy, że nie pojawiają się nowe twarze, które są troszeczkę taką nową krwią, która gdzieś jakby pretenduje do tego, że trochę miesza, trochę, trochę też mobilizuje.
Trochę miesza?
I, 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 i jakby to jakby scala to wszystko, także rzeczywiście, no, no tak to śmiesznie brzmi, ale mamy ten stały taki skład i prawie teatralny.
Ale nie jest to naszą strategią, prawda?
Ale to nie strategia, nie, to nie strategia,
Bo to nie jest strategia, po prostu ci
To nie było
nie, tak, tak co,
ludzie się z
zaplanowane.
oni chcą.
edycji na edycję odliczają prawie w stu procentach. Tam jest niewielki odsetek.
Czyli jeżeli
Mhm.
No.
kogoś nie ma, to jest zdziwienie, tak? A był w poprzedniej.
To jest szansa dla nowego człowieka.
Dla nowego człowieka, tak.
Tak, to jest w zasadzie teraz przy okazji tej edycji prawie się to, znaczy to się nie zdarzyło, ale mimo wszystko zaprosiliśmy dwie nowe osoby, właśnie tak jak Marek mówi i, i Marzenka, że żeby trochę tej innej energii nam wszystkim dostarczyć. Chociaż z drugiej strony nasi stali warsztatowicze, oni cały czas dają się odkryć i oni też pokazują różne twarze, bardzo nas zaskakują, także to nie jest tak, że już wiemy od początku do końca, co się po kim spodziewać.
Mhm. To jest do Marka pytanie teraz, a właściwie do Marzeny też, no i do Ewy, do was.
Mhm. Okej.
<laughs> Ułatwiłaś, wiesz?
Dobrze.
<laughs> Nie mogę się zdecydować. To jest, to jest o rozwoju bardziej, czy, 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 czy o tym, że za każdym razem to jest inaczej?
Będziemy losować.
Tak myślę o tej stałości uczestników.
I jeśli mogę, to znaczy, ja, przepraszam, bo ja muszę mówić tak zwięźle, bo dostałem tutaj reprymendę przed wejściem na, na antenę, że ja ostatnio mówiłem długo, to było rok temu, że i wszyscy zapamiętali, że ja
Bo oni się zmieniają, tak? Boże
Czyli
długo mówiłem.
jedyny.
jeszcze do wczoraj było słychać.
Więc do wczorajszego... <laughs> Słuchaj, echo jeszcze brzmiało. Dobrze, poważnie zaraz. Myślę sobie, że tak, że mm, to też jest takie obopólne wyzwanie, bo oni czekają, oni chcą czegoś nowego, a my z każdym rokiem yy, jakby wejścia w kolejny etap warsztatów, no ta poprzeczka takiej mm, i niepewności i co teraz, co, co jeszcze wymyślić, żeby, żeby, żeby wspólnie nasza praca jakoś tak fajnie promieniowała, żeby ich za, zarazić kolejnym jakimś tematem, kolejną pracą, a jednocześnie w sobie wzbudzić, pobudzić to, co, co, co my możemy ewentualnie im dać jak najwięcej.
Więc myślę, że to, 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 to jest to takie wyzwanie, że, że jeżeli, o, mam nadzieję, że <laughs> troszkę się tak przemilam, zdarzą się kolejne jakieś edycje, to, to, to zawsze będzie ta poprzeczka teraz podnoszona, dlatego że oczekiwania wzajemne są dosyć duże. I tak jak mówię, że znamy, znamy naszych, naszych wykonawców, wiemy, co potrafią i wiemy, co możemy zrobić, a jednocześnie mimo, mimo tego czasami wobec pewnych propozycji nas totalnie zaskakują.
Fantastyczna sprawa tak naprawdę. Wiem, że jeżeli chodzi o te pokazy e, spektakli e, i premierę i później kolejne prezentacje, to dostać się i zobaczyć, jak to wygląda, jest bardzo ciężko. Bilety wyprzedają się na pniu.
Tak, to jest około piętnastu minut od ogłoszenia, że bilety są. <laughs> Natomiast być może, no, w większości krewni, bo nie dopuszczamy przecież nikogo innego.
I to nie tylko krewni i znajomi królika.
Ale nie, tak naprawdę grupa, grupa jest bardzo liczna, więc, więc nie dziwię się, że tak naprawdę ich znajomi, krewni, przyjaciele chcą ich zobaczyć.
Co się tam dzieje? Kolejny mur, no.
Natomiast no, kilka miejsc zapewne pojawi się jeszcze na premierę, ale to, to na początku maja ogłosimy. Ale będzie kilkanaście miejsc na pokazy czerwcowe. No, może się komuś uda, bardzo zachęcamy. Ogłosimy to na Facebooku teatralnym i na stronie.
I wtedy pięć minut będzie cała akcja trwała.
No, pięć do, no piętnaście to jest tak maksymalnie, ale to jest dla ludzi, którzy mają refleks i silne nerwy.
Silne nerwy i będą. Może trzeba opłacić kogoś, kto będzie czuwał przy Facebooku.
Derby. No, <laughs> jeszcze nie znaleźliśmy takiego chętnego.
<laughs> Ale to myślę o tych osobach, które chcą zobaczyć spektakl.
A tak, no to przy Facebooku muszą całą noc czuwać.
Mhm. <laughs> Marzena, na ile jesteśmy rozśpiewanym narodem? Na ile ci się łatwo pracuje z uczestnikami warsztatów i czy mają taką refleksję, że praca nad emisją głosu, nad tymi wokalnymi kawałkami, to jest coś, co w ogóle daje rozwój nie tylko na, de- na deski teatru potrzebny, ale w życiu.
No tak, absolutnie. To, to, to jest, <laughs> to jest takie moje credo, bo, bo właściwie to, to powinno w ogóle jakoś tam poszerzać kompetencje nasze ludzkie, człowiecze, sztuka o, dla mnie.
To z doświadczeniem.
Ona jest po prostu jakąś taką areną, gdzie możemy się stawać dobrymi ludźmi, lepszymi w komunikacji. No i dla mnie zajmującej się głosem, głos bardzo o tym świadczy, jak jesteśmy skomunikowani z samym sobą i z innymi ludźmi. I dla mnie to jest przede wszystkim o tym.
Słyszysz to, jak ktoś mówi?
Czy ta osoba jest skomunikowana ze sobą?
Słyszę, jestem daleka od ferowania wyroku, wyroków, ale po prostu słyszę tendencje.
Okej.
Słyszę tendencje w śpiewie, w mowie i no takim moim marzeniem jest, żeby każdy człowiek ze swoim głosem się skomunikował.
Mhm.
I, i pięknie akurat, akurat ta, ta grupa teatralna, ona zawyża statystyki, <laughs> bo, bo świadomość tych, tych, tych ludzi, no zresztą ponieważ pracujemy już którąś edycję, no to, to też możemy gdzieś tam w tej pracy głębiej pójść, żeby, żeby ta naturalność brzmienia przede wszystkim się odezwała, bo to też nie jest w dzisiejszych czasach takie oczywiste, że my operujemy swoim naturalnym brzmieniem.
Mhm. A czy słyszysz po tym, jak ktoś mówi, czy jest y, szansa na to, że on śpiewa, albo potrafi śpiewać, albo może pójść w tę stronę? Czy to słychać w mowie?
Nie.
Mhm.
Niekoniecznie, bo, bo można mieć dobry głos, a to jest takie, ja cały czas odkrywam, yy, czym jest to, że ktoś śpiewa, a ktoś nie śpiewa.
No śpiewać każdy może ponoć to.
I, i, i dzisiaj jestem bliższa, to jest tak, taka moja intuicja, ale że to też jest po coś, że ktoś nie śpiewa.
Okej. Mhm.
A po co?
A Ewa, śpiewasz czy nie?
Nie no, przecież wielokrotnie tutaj opowiadałam, że nie śpiewam, nie śpiewać nie.
Nie, to już od tych paru edycji y, cały czas trwają próby, żeby jednak Ewę w jakiś sposób mile wykorzystać w spektaklu. Broni się, ale przyjdzie czas, że znienacka
Tak, dlatego nie...
Tak, tak.
zaskoczymy.
Dlatego tak myślę o tym, żeby to była ostatnia edycja, bo coraz bardziej się boję.
Bo Ewa, inaczej będziesz moim pedagogicznym fiaskiem. Nie wiem, czy, czy chcesz tak <laughs> wpisywać sobie do C V coś takiego.
<laughs> W życiu. Nie, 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 nie.
To się wszystko nagrywa. A my do rozmowy wracamy już za chwilę.
Radio Fiat. Posłuchasz, polubisz. dziewięćdziesiąt cztery i siedem F M.
Rozbudzamy apetyty na to, żeby się wybrać, żeby zobaczyć, jak wygląda spektakl przygotowany przez uczestników warsztatów teatralnych dla dorosłych. Przypomnę, że w studiu Radia Fiat są Marzena Lamch-Łoniewska z przepięknym pierścionkiem. Ja będę chora chyba po tej rozmowie.
Z dwoma pierścionkami.
Nie, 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 ale tak, tak, dobrze wiesz.
A ty widziałaś ten pierścionek? Bo wiesz, bo Ewa się nim nie zachwycała, jak kiedyś jej wysłałam zdjęcie.
Uch. Ja się zachwycam.
Dziękuję ci bardzo.
Wysyła, zachwycałam się.
Bo to jest taki radiowy pierścionek, chciałem tylko nadmienić.
Ale tak, ale Ewa mi troszkę chyba zazdrości, wiesz?
Co to znaczy radiowy pierścionek?
Radiowy, że po prostu można o nim pięknie mówić.
Nie, no ja jestem oszołomiona, jest przepiękny.
Czy ja mogę opowiedzieć tutaj anegdotę, jak mój przyjaciel kiedyś z- <laughs> zobaczył, zobaczył jeden z moich pierścionków i tak mm, zadumał się i mówi, wiesz co, masz różne te pierścionki, ale wszystkie mają jedną wspólną cechę.
Tak. Idź umyj ręce, zostaw pierścionek i zapomnij.
Wszystkie są brzydkie.
<laughs> Nie, co to za przyjaciel.
A, brzydkie, myślałam, że...
No, Ewa Oleś mówiła, co to za przyjaciel i y, głos Marka Ślosarskiego też był słyszalny.
Tylko, bez, nie ma Marka w ogóle, to, to jest to wszystko nagrane w tej chwili.
Ojoj, oj, ojoj, oj. A to ja mam omamy.
Ja coś robię?
Tylko jest mój pierścionek w studiu.
Tu jest tylko pierścionek i głos.
Tylko jest pierścionek, to, to <laughs> chyba zdjęcie pierścionka będzie, będzie, będziemy musieli pokazać, tak.
<laughs> No trochę, żeby było śmiesznie. Dobrze.
E, Warsztaty teatralne, spektakle w maju i w czerwcu. O pracy trochę rozmawialiśmy, a teraz jeszcze powiedzcie, kto zatem stoi poza wami, tak?
To ja powiem.
To mów.
Ja powiem, bo to są <laughs> naprawdę, to są, naprawdę to są cudowni ludzie i nie mówię tylko dla potrzeby audycji, bo cały czas też powtarzam, myślę, żeby stworzyć takie widowisko na prawie trzydzieści osób, bo patrząc
Ojej, jak groźba po prostu. Kto za plecami stoi.
Tak.
na ludzi, którzy, którzy grają na scenie, na twórców, ekipę techniczną i szereg osób, to jest produkcja widowiska na trzydzieści osób.
Mhm.
Więc ono oczywiście nas uskrzydla, jest cudownie, jest dużo y, takiej fantastycznej energii, natomiast no, jest też trudno i, i mamy też kryzysy, y, jeżeli chodzi o zmęczenie, o powtarzalność pewnych rzeczy i one dotyczą zarówno warsztatowiczów, mnie na pewno, bo ja mam taki zawsze przełom po drugim miesiącu, nie wiem jak Marzenkę i Marka to zaraz powiedzą. Natomiast żeby stworzyć takie widowisko i dotrwać do końca i żeby to nas cieszyło, to musi być między ludźmi jakaś chemia, taka <laughs> międzyludzka chemia i ośmielę się to powiedzieć, że y, czuję ją, jeżeli chodzi o wszystkich prowadzących i, i także o wszystkich warsztatowiczów. Tu nie ma kogoś, kto by po prostu nam energię odbierał, czy my sobie też wzajemnie nie odbieramy. No ale żeby przejść do rzeczy, to oczywiście no, za całość, za scenariusz i reżyserię odpowiada Marek, który ma ogromną charyzmę, wdzięk, urok i, i po prostu jest doskonałym pedagogiem. Tak samo Marzena Lamch-Łoniewska, którą prywatnie kocham <laughs> i to jest jakiś nieprawdopodobny urok, charyzma także wielka i, i Marzena uczy, mm, przygotowuje wokalnie grupę, przygotowuje, przygotowuje także interpretację piosenek, będzie także akompaniatorką na instrumencie klawiszowym. Jest Michał Walczak, który też ogrom pracy wnosi i mogę też powiedzieć o tej charyzmie, wdzięku i, i to się Michała też ty, tyczy.
Powiedz, powiedz, no.
O, już
No, no.
Po prostu przechodzimy
powiedziałam.
<laughs> Zaraz.
casting na początku.
E, tak, a propos wdzięku i charyzmy, to, jest, to są te trzy elementy, jak to Młynarski napisał.
<laughs> Na wdzięk i charyzmy.
Teatr to jest...
Tak, i Michał zajmuje się opracowaniem muzycznym, gra na gitarze, na stompboxie, chyba tak to się wypowiada.
No i, i jest kaskadą też pomysłów i, i takiej cudownej, wspaniałej energii. No i są ci ludzie, którzy są w różnym wieku, maj, zajmują się w życiu różnymi rzeczami. Gdzieś tam ich cały czas ciągnie do teatru. Niektórzy skończyli szkoły muzyczne, niektórzy także wielokrotnie się już o teatr otarli, występując gdzieś. Ale są też ludzie, którzy przyszli tutaj z przygody, a się cudownie rozwijają. To jest wspaniała grupa. Oprócz tak zwanych dorosłych dorosłych mamy też młodzież i tutaj muszę dziewczyny wymienić. Oliwia Migoń, która będzie grała także na skrzypcach. Zuzia Król, która jest licealistką, dołączyła w tym roku do nas. Zuza zagra na gitarze, będzie akompaniowała do jednej z piosenek. Jest wspaniała Nikola Modrow, która wybiera się w tym roku do szkoły teatralnej, zaczyna egzaminy do szkół teatralnych. Jest, każdy z tych ludzi wnosi coś, ale musimy też powiedzieć, że um, oprócz Marka, który tworzył scenariusz, y, wspaniałe zapowiedzi konferencjerskie stworzył nasz nieoceniony Maciek Orman, który już po raz kolejny jest z nami.
Mhm, mhm, mhm.
Tak, Maciek też od, od, od dawna jest z nami.
Jeżeli ja mogę...
No możesz, możesz.
Proszę.
Mogę, mogę, bo tak w, w, tych, w tych komplementach y, chciałam tutaj, y, <laughs> bardzo, bardzo chciałam tutaj podkreślić postać Ewy Oleś, która oczywiście mówi o nas wszystkich cudownie,
Ja lubię, jak mówisz, bo gestykulujesz wtedy i pierścionek widzę.
Tak.
ale gdyby, Ewa, nie twoja determinacja, twoje serce, bo jednakowoż my jesteśmy zaproszeni, wiesz, y, ja się czuję mm, takim bardzo zaopiekowanym y, elementem tego dzieła.
Robię, zawsze robię kawę, więc
I woda
E, tak,
woda jest.
mineralna jest na próbach, jest, to jest bardzo ważne.
Ewa po prostu no, wykonuje taką naj, najbardziej żmudną i niewdzięczną pracę. Spina to po prostu, przytula, po,
Przytula was wszystkich, tak. Mhm.
No, nie wszystkich, ale wiesz.
powoduje, że stąpamy nad ziemią, bo, bo nie doświadczamy tych różnych okoliczności.
Mhm.
Po prostu Ewa to wszystko bierze na swoją piękną klatkę piersiową. I Ewa, bardzo ci tutaj z tego miejsca dziękujemy. Ja to, ja to
Mhm, mhm.
Ja też dziękuję.
mm, bardzo doceniam.
To
Znaczy jeszcze powiem, jeśli mogę, bo, bo rzeczywiście jest coś takiego,
za klatkę szczególnie.
Możesz, dzisiaj mało
Tylko nie mów nic
że...
mówisz.
krytycznego na temat Ewy.
Kry... No właśnie chciałem powiedzieć, no ale dobrze, to muszę zmienić. E, e, nie, chcę powiedzieć, że naprawdę wisiało wszystko na włosku przy pandemii, bo coś się tam za, zawaliło.
Mhm.
Rozpoczął się wtedy, myśmy może o tym mówili rok temu, przy tych warsztatach ubiegłorocznych, ale, ale to rzeczywiście ten moment taki był, że była pewna niepewność, niepewność w ogóle miejsca, jeśli chodzi, no bo wiadomo, że to wszystko inaczej funkcjonuje, teatr inaczej funkcjonuje i, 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 i czy, czy, czy da się jeszcze jakby zre, zreanimować to wszystko, czy ci ludzie będą chcieli? Okazuje się, że chcieli. Ewcia jakby rzeczywiście to wszystko tam gdzieś cudownie scala, spala, jest naszym takim
Znaczy, czy, trzeba mieć determinację,
Wiecie, co jest?
bezpiecznikiem i łącznikiem.
jeżeli chce się
No.
Determinację masz, ale też słyszę dużo takiej miłości do tego wszystkiego.
robić takie rzeczy.
I tak sobie myślę, że to jest piękne to, co mówicie o Ewie dzisiaj, bo bywa tak, że są rzeczy oczywiste i dopiero jak znika człowiek z różnych powodów, nagle widać, ile rzeczy robił. A wy to widzicie, pomimo tego, <laughs> że Ewa Jest
Mhm.
I dlatego Ewa nie może zniknąć.
bardzo aktywna.
<laughs>
<laughs> No nie wiem, zastanawiam się.
Mm.
Bardzo, bardzo dziękuję za te miłe słowa. Natomiast no tak jest to oczywiste, że gdyby nie wszyscy, to by się nie udało. Jest także ekipa techniczna cudownych ludzi, którzy z nami współpracują. W tym roku będzie Piotr Andrzej Całus i Przemek Bielawski, będzie Jacek Celiński, który pomoże nam pewne rzeczy przygotować od zaplecza, jeżeli chodzi o rekwizyty. W zasadzie jest w tym teatrze mnóstwo fantastycznych osób, którzy do tej idei przekonywali się przez lata. To też nie mogę powiedzieć, że taka inicjatywa jak warsztaty obojętnie czy one trwają miesiąc czy cztery miesiące, to jest tak, że wszyscy skaczą na główkę i mówią, że Boże, jak cudownie, że, że to robicie, bo naprawdę początki były bardzo trudne, żeby ludzie nam zaufali i wiedzieli, że to, że angażujemy ich też, że trochę mają więcej pracy, to jest w tym sens, bo nieraz się wyda- mogło wydawać, że po prostu to jest takie sobie średnie, po co to jeszcze.
Mhm. A po co to? Kolejna robota, tak.
Natomiast no, ci ludzie, którzy z nami już współpracują albo po prostu przychodzą na spektakle, yy, i aktorzy, i, i, i pracownicy teatru, no to potem wychodzą i mówią, wow, ale to było świetne, bardzo wam dziękujemy.
Mhm.
To, to jest żmudna praca taka u podstaw, żeby ludzi, ludzi do tego prze...
Mm.
Mhm.
Ale to tak jest z edukacją, bo myślę, że to też jest forma po prostu edukacji.
I ta determinacja tutaj powraca.
No i popularyzacji jednak teatru, bo, bo
Mhm.
No tak, bo to się ciągnie, tak.
czasami po prostu ludzie przychodząc zobaczyć swoich bliskich, no mogą być pierwszy raz w teatrze, prawda?
Będzie. Mhm.
To znaczy, <clears throat> to jest, to jest pewne i, i z tym też był na początek, na początku problem, żeby wytłumaczyć, że to jest zdobywanie widzów dla naszego teatru też.
Mhm.
To jest
Tak, bo to jest ciąg zdarzeń.
to, to że ci, że dwadzieścia kilka osób, a w skali roku bierze około stu osób udział w warsztatach, to znaczy, że ci ludzie za chwilę zamówią sobie bilety pełnopłatne na inne widowiska, na inne przedstawienia.
Mhm.
Więc to rzeczywiście cały czas trzeba podkreślać, bo, bo to jest przeliczane. Nawet byłam kiedyś na takim szkoleniu, że pan profesor z S G G W po prostu przeliczył to matematycznie. I, i to jest gruba kasa.
Mhm. I to jest tak naprawdę naj, najlepsza, najpiękniejsza reklama, bo taka z serca.
Tak, oczywiście.
Mhm.
Także warto przyjść do tego miejsca.
Bo jeszcze jest coś takiego, że, że jakby rozszerzając trochę tę myśl, że jednak mimo wszystko teatr jako instytucja, jako miejsce w dalszym ciągu jest magiczne. Ono działa, znaczy nie umniejszając oczywiście domom kultury, które cudowną pracę wykonują, jeśli chodzi o pracę właśnie z, z ludźmi, którzy mają jakieś pasje, to mimo wszystko zawsze to jest tak, to jest trochę taka mała, a jednocześnie
Mhm.
Świątynia.
duża i różnica, mówię w tym sensie, że pokazać spektakl w najpiękniejszym domu kultury, a jednak w teatrze, nawet na, na jakichkolwiek warunkach.
Mhm.
To gdzieś nobilituje i rzeczywiście ten teatr staje się jakiś taki bliski tym, tym naszym, tym, tym znajomym kolegom już w tej chwili.
Ja tylko chciałem jeszcze powiedzieć, że mm, ja mam zawsze taki, jakby rozmawialiśmy o przygotowaniu tych czterech miesięcy, że to jest taki niedosyt niesamowity, bo to jest tak naprawdę takie jedno spotkanie w tygodniu, czasami dwa. Materiał jest naprawdę bardzo wymagający, bo to nie jest tylko słowo, to jest łączenie i ruchu, i, i muzyki, i słowa. I, i, i chciałby się więcej, nie można, no bo każdy ma swoje zajęcia, teatr musi pracować swoim rytmem.
O choreografii wspominałaś.
Również yy, tak, choreografia.
O,
<laughs>
Tak, Marek pod pseudonimem tworzy choreografię.
Tak, ja pod pseudonimem tworzę, tak, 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 wszystkim.
Nawet jest charakteryzatorem nieraz.
E, nie, ale jest coś takiego, że chciałby się więcej. Czasami nawet pytania takie są, a czy kiedy zagracie na dużej scenie? E, I, i, i oczywiście bardzo by się chciało, bo to nie zapominajmy, to jest dwadzieścia, prawie cztery czy, czy pięć osób i to czasami jest tak, że to, ta, ta, ta liczba to jest większa niż nie jeden zespół obecnie w niektórych
No, tak, cztery.
Mhm.
teatrach. Więc dwadzieścia pięć osób, czy tam ileś, to jest naprawdę potężny już zespół jak teatru takiego jakby prawie muzycznego czy, czy, czy innego. I rzeczywiście znaleźć dla każdego miejsce na tej małej naszej scenie, no bo to jest gdzieś tam uwarunkowane pewnym miejscem i możliwościami. Również technicznymi, bo, bo idąc na dużą scenę, umówmy się, nie każdy z tych osób, który ma pasję, ale ma na tyle warsztatu, żeby być gdzieś tak jakby słyszalnym po
Słyszalnym.
Słyszalnym.
prostu w tej przestrzeni dużej sceny, a nie każdemu możemy zapewnić bezpieczeństwo mikrofonu czy mikroportu i tak dalej, bo to nie o to chodzi.
Mhm.
Ale może przyjdzie czas taki, że rzeczywiście coś takiego miłego się zdarzy.
To są takie, to są takie wyzwania, które właśnie niosą nowe pomysły i cały czas w tym wszystkim, o czym mówicie, jest życie.
Mm.
Bardzo mnie to cieszy. Zapraszamy do teatru nie tylko na spektakle, może komuś się jeszcze uda zdobyć bilet na te spektakle powarsztatowe, ale w ogóle Teatr Adama Mickiewicza w Częstochowie to jest dobre, cudowne, przytulające miejsce. Bardzo dziękuję za spotkanie, za rozmowę. Marzena Lamch-Łoniewska i jej
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
pierścionek, Ewa Oleś i Marek Ślosarski.
Dziękuję.
Dziękuję wam bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.